Zaczynamy nowy dział, ludność i urbanizacja Polski. Dział bardzo ciekawy, bo wszystko, co będziemy się uczyć, o czym mówić, to są rzeczy, które dotyczą nas, mieszkańców naszego kraju. Wiele informacji będę wyszukiwać Wam z najświeższych źródeł i myślę, że takie tematy, o których każdy powinien coś wiedzieć. I zaczynamy od tematu pierwszego, liczba ludności Polski, rozwój demograficzny Polski. Zaczynam od takich wiadomości wstępnych. Dzisiaj może nie będę tłumaczyć wiele, małymi kroczkami dojdziemy do uzasadnienia, dlaczego rozwój demograficzny Polski wygląda tak, a nie inaczej. Dzisiaj podam Wam kilka statystyk liczbowych. Zaczniemy od województw Polski. Jest to pierwszy temat w tym dziale i będziemy tak dużo analizować najróżniejszych map w podziale na województwa, że jeśli ciągle województw nie znasz, musisz je sobie przypomnieć. Podam Wam dzisiaj liczbę ludności Polski, powiemy trochę o przyroście naturalnym i przypomnimy sobie, jak się liczy przyrost naturalny. Zaczynam. To jak mówiłam, podział administracyjny Polski, punkt pierwszy. Przypominamy sobie ten trójstopniowy podział na województwa, powiaty i gminy. I znajomość Polski w podziale na województw razem ze stolicami jest dla Was dzisiaj koniecznością. Na każdej właściwie już teraz pracy klasowej do matury będę wykorzystywać znajomość województw. Niech one w tym punkcie pierwszym się znowu tutaj znajdą. Wstawiam link do mapy konturowej z województwami Polski. Jeżeli ich nie znasz, to drukuj i podpisuj. Może tym razem tylko te województwa, z którymi masz problem. Ja pytając z województw często wiem, o które spytać, bo wiem, jak uczniom się myli województwo lubuskie z lubelskim. Wiem, że mają problem z województwem świętokrzyskim. Wiem, że mają problem z województwem podkarpackim, ale pewnie to dlatego, że jest to spora odległość od nas. Jeżeli oglądają mnie uczniowie z innych województw, to być może dla Was ciężko jest zapamiętać nasze województwo kujawsko-pomorskie. W każdym razie bez znajomości województw ani rusz. No idę dalej do liczby ludności Polski. Napiszcie punkt drugi, zmiana liczby ludności Polski. Lubię pokazywać uczniom moim te liczby zmieniającej się ludności Polski, żeby pokazać coś niesamowitego. Wydaje się z tych liczb, chciałoby się dać taki wniosek, patrząc od roku tysiąc osiemset czterdziestego szóstego, że liczba ludności Polski nam wzrastała. I była to taka stała tendencja. Wyjątkiem w tej tendencji oczywiście były wojny i najbardziej dotkliwy okres, który spotkał naszych rodaków, druga wojna światowa. I tu popatrzmy, mamy stratę liczby ludności z trzydziestu czterech milionów na dwadzieścia trzy miliony. Po drugiej wojnie światowej mam wielkie odrodzanie się liczby ludności, o czym Wam jeszcze opowiem, tłumacząc piramidę wieku Polski. No i tak trwa do końca wieku dwudziestego, kiedy nagle ta liczba ludności zatrzymuje się, osiąga liczbę przekraczającą sporo trzydzieści osiem milionów i od tego momentu w wieku dwudziestym pierwszym następuje zatrzymanie, a nawet spadek. Liczbę, którą znalazłam najbardziej aktualną, którą proszę, żebyście zapisali na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku, to jest trzydzieści osiem przecinek trzydzieści pięć miliona. trzydzieści osiem przecinek trzydzieści pięć miliona. Jeżeli ktoś z Was ogląda mój film później dużo, to proszę, żebyście zaktualizowali sobie, wpisali w wyszukiwarkę, jaka jest obecnie liczba ludności Polski. Jaką to nam daje pozycję? Ta nasza pozycja się nie zmienia mimo zmieniających się lat, chociaż mam już mniejszą liczbę ludności, to możecie sobie zapisać. Według liczby ludności Polska jest siódmym krajem w Europie oraz trzydziestym krajem na świecie. Siódmy kraj w Europie, trzydziesty kraj na świecie. No i teraz popatrzmy, co jest tutaj odpowiedzią na to, dlaczego liczba ludności się zatrzymała i dlaczego liczba ludności maleje. Odpowiedź znajdziemy w zmieniającym się przyroście naturalnym Polski. Niesamowite jest patrzenie na przyrost naturalny Polski od lat pięćdziesiątych, kiedy mamy to bardzo dużą liczbę urodzeń w naszym kraju, która przez lata daje nam dodatni przyrost naturalny. Zmienia się to nam na koniec wieku dwudziestego, kiedy po raz pierwszy osiągamy ujemny przyrost naturalny i w następnych latach jest już gorzej i tylko przez chwilę mamy takie momenty, że ten przyrost naturalny jest na plus. Więcej, tak jak mówiłam przy piramidach wieku, o tym opowiem. Na dzisiaj zapiszmy sobie znowu najbardziej aktualną wartość, którą znalazłam. Przyrost naturalny Polski na sierpień dwa tysiące dwudziestego roku wynosi minus jeden przecinek trzy promila. Minus jeden, nie, minus jeden przecinek trzy tu jest wartość w procentach, a wychodzi minus zero przecinek trzynaście promili. Minus zero przecinek trzynaście promili. Daje to Polsce sto sześćdziesiąte dziewiąte miejsce na świecie, bardzo daleko, ale dzisiaj Wam pokażę jeszcze wskaźnik demograficzny, w którym zajmujemy jeszcze dalszą pozycję niż sto sześćdziesiątą dziewiątą. Od tego wieku dwudziestego pierwszego popatrzmy, że trzymamy się tej wartości ujemnego przyrostu naturalnego. Jest on poprzerywany takimi momentami, gdzie ta kreska zielona, czyli urodzenia, są nieco wyższe. Takie były lata między dwa tysiące siódmym a dwa tysiące dwunastym, potem były znowu ujemne wartości i ostatni okres mam ponownie zdecydowane ujemne wartości. Przypomnijmy sobie, jak się liczy ten przyrost naturalny. Mamy zadanie: oblicz współczynnik przyrostu naturalnego w Polsce w dwa tysiące szóstym roku, wiedząc, że urodziło się trzysta siedemdziesiąt cztery tysiące ludzi, zmarło trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, a liczba mieszkańców wynosiła wówczas trzydzieści osiem przecinek jeden miliona. Jeżeli pamiętacie wzór na współczynnik przyrostu naturalnego, zatrzymajcie film, policzcie sami i za chwilę sprawdźcie ze mną. No to przypominamy wzór urodzenia minus zgony podzielić na liczbę ludności razy tysiąc promili. Zwracam Wam uwagę na poprawne jednostki. Mamy tysiące i miliony. Polecam Wam zawsze zapisywać pełne liczby, żeby te zera się nam gdzieś nie pomyliły. Razy tysiąc, potem już możecie swobodnie skrócić. Wynik, który nam wychodzi w przyroście naturalnym w przeliczeniu na tysiąc mieszkańców, zero przecinek dwanaście promili. Chciałabym dzisiaj przypomnieć Wam jeszcze ten wykres. Przy ludności uczyłam o fazach cyklu demograficznego. Dzisiaj mówimy o Polsce i patrząc na ten wykres chyba nie macie wątpliwości. Zobaczcie, jak ta faza piąta w pełni nas opisuje. To jest dokładnie Polska. Z tymi momentami, że ma, osiągnęliśmy po raz pierwszy ujemny przyrost naturalny. Chwilami teraz mamy dodatni, potem znów ujemny. Zapiszcie zatem wniosek. Polska jest w piątej fazie rozwoju demograficznego. Pią- Polska jest w piątej fazie rozwoju demograficznego. Jak to ma się według województw? Różne mapy z różnych lat macie dostępne w podręczniku, pewnie też już całkiem inną niż ta, którą ja pokazuję. Ja znalazłam rok dwa tysiące dziewiętnasty i mamy pewne zróżnicowanie według województw. Wypiszmy dzisiaj sobie tutaj w podpunkcie A Województwa z dodatnim przyrostem naturalnym i takie jeszcze mamy u nas w kraju, województwa z dodatnim e, przyrostem naturalnym. I będzie to województwo pomorskie, wielkopolskie oraz małopolskie. Pomorskie, wielkopolskie oraz małopolskie. A następnie podpunkt B poproszę, województwa z najniższym przyrostem naturalnym, województwa z najniższym przyrostem naturalnym i jest to województwo łódzkie, świętokrzyskie oraz śląskie. Łódzkie, świętokrzyskie oraz śląskie. Kiedy będę mówiła o zatrudnieniu, porównamy sobie z pracą tą mapę i zobaczymy, co ma na to wpływ, dlaczego w pewnych rejonach Polski ludzie decydują się rodzić więcej dzieci, a w innych niestety ta wartość jest bardzo niska. I wskaźnik, który nam może trochę wyjaśnić, czemu ten przyrost naturalny jest w Polsce taki niski, to jest dzietność kobiet. Dzietność kobiet to wskaźnik mówiący, ile dzieci przypada na kobietę w wieku rozrodczym w danym kraju. I patrząc na mapę świata, widzę pewną tendencję, która jest na świecie, pewną zależność. Zobaczmy, że w krajach wysoko rozwiniętych dzietność kobiet jest mniejsza niż w krajach rozwijających się. Jak to ma się do Polski? W Polsce od lat sześćdziesiątych widzę ciągły spadek tej dzietności. Być może tam w kilku latach jest jakiś nagły, malusieńki wzrost, ale generalnie jest to tendencja zdecydowanie malejąca. Ostatni rok, który mamy tu wyświetlony, dwa tysiące siedemnasty, dzietność kobiet jeden przecinek trzydzieści dziewięć. Zobaczcie, że y, znacząco jeszcze niższa niż krajów, które tak jak my mają problem demograficzny. Zwróćmy uwagę, z jakiego pułapu ta dzietność nam zmalała, z wartości wynoszącej troje dzieci na jedną kobietę, tylko do takiej jeden przecinek trzydzieści dziewięć. Jeszcze smutniej to wygląda, jak sobie wpiszemy ranking dzietności kobiet na świecie. Co prawda znalazłam już taki ranking może mocno nieaktualny, ale wiemy, że pozycja Polski się w tym rankingu nie polepszyła, tylko wręcz pogarsza. I teraz, no myślę i chyba mogę powiedzieć, że jest to wskaźnik w którym Polska zajmuje najniższe miejsce, jakie przychodzi mi do głowy, bo tu nawet mamy policzone, ponieważ jest to miejsce dwieście dwunaste, więc będą też pewne kraje wyspiarskie, te, które mają niepewny status polityczny. Właściwie wszystko wskazuje na to, że to miejsce jest prawie że końcówką. dwieście dwunasta pozycja Polski z dzietnością jeden przecinek trzydzieści trzy. No i porównajmy się do czołówki, gdzie w krajach afrykańskich ta dzietność wynosi sześć. Przyjmuje się, że żeby była taka prosta zastępczość pokoleń, to ta dzietność musi wynosić ponad dwa przecinek jeden, więc nam do tej zastępczości pokoleń bardzo dużo brakuje. Jeśli z dwóch rodziców, kobiety i mężczyzny, jest tylko jedno średnio dziecko z kawałeczkiem małym, no to wiemy, że liczba ludności Polski w związku z tym musi nam maleć. I tak też się dzieje i mamy tutaj porównanie obecnej sytuacji do lat osiemdziesiątych i te liczby robią wrażenie. Zobaczcie, jak się zmienia liczba urodzeń, malejący współczynnik dzietności oraz coś, o czym jeszcze powiem, przeciętny wiek kobiet rodzących pierwsze dziecko, on się wyraźnie nam wydłużył. Przeciętny wiek ym, rodzących kobiet ogółem i y, populacja, czyli liczba ludności Polski, która też zmalała. Ten średni wiek Polek rodzących pierwsze dziecko opóźnia się właściwie z każdym rokiem. No i w roku dwa tysiące siedemnastym wyniósł dwadzieścia siedem przecinek osiem. Już późniejszą daną, dane też widziałam za rok dwa tysiące dziewiętnasty, że już dwadzieścia dziewięć lat. Wydłuża się to, kobieta decyduje się coraz później na pierwsze dziecko. Zapewne ma to związek z jakimś rozwojem osobistym kobiet, z tym, że chcą się najpierw wykształcić, czekają na odpowiedni moment, czekają też na odpowiednie warunki mieszkaniowe, pewne zaspokojenie potrzeb także finansowych i dopiero wtedy decydują się na urodzenie dziecka. Więcej o tej sytuacji demograficznej w kolejnej lekcji za dwa tematy, kiedy będę omawiała piramidę wieku Polski. Tam więcej powiemy sobie, dlaczego tak się dzieje. Z dzisiejszej lekcji najważniejsze na pewno województwa Polski, liczba ludności Polski, ta zmiana w przyroście naturalnym oraz obliczenie przyrostu naturalnego. Dziękuję.